I can't forget the day we met, your eyes so blue.
Dzisiaj na obiadek wymyśliłam sobie, że będzie pstrąg z grilla. Ja go miałam w zamrażarce, wyciągnęłam sobie rano. Jest godzinka już koło 12, ale on jeszcze jest twardy. Nie wiem, czy mi się zdąży rozmrozić. Zobaczymy. Ja jeszcze skoczę tak szybciutko do Zduńskiej po ziemniaczki. To może on w tym czasie mi się zdąży rozmrozić. Postawię go na parapecie, na słoneczku, bo widzę, że dzisiaj troszeczkę słoneczko przyświeca. Tosieńka coś pomiałkuje, popłakuje, na mamunię coś woła. Sama chce, nie wie czego, tak? Czego moja rybka chce? No co, rybeczko? Do obiadku twojego to jeszcze jest godzinka, wiesz? Jeszcze troszeczkę. Mhm. Tak, tak, jeszcze godzinka. Wytrzymamy. Puścić na dwór, bo sama chciałam wyjść i jechać do miasta. A boję się Tosiunię tak, wiecie, wypuścić, bo ona może mi uciec. Musimy ją pilnować, żeby za bramę nie wyszła, bo później są wielkie z tobą problemy, tak? Musimy chodzić, wołać, szukać, płakać nad tobą, gdzie ty jesteś, no. Tak. Mhm. No, ja właśnie przyjechałam z miasta, ale plany się tak zmieniły, że jednak pojechałam z Tosią, bo przypomniało mi się, że ona przecież musi mieć szczepienia. Więc wzięłam Tosię i pojechałyśmy. Niestety szczepienia nie dostała, a z tego względu, że ma gorączkę. Jest lekko przeziębiona, nie wiadomo od czego. Dostała takie kapsułki na odporność i dopiero jak to wybierze, to potrwa około 10 dni i wtedy mam podjechać i prawdopodobnie, jak będzie dobrze, dostanie szczepionki. Także tak.
No chodź, żabeczko, chodź, kochanie, chodź. Tak, tak. Chodź, zdejmę ci ten puszorek. <clears throat> Już do miseczki głodna jesteś, tak, ja wiem. Ale zdejmiemy puszoreczek, będzie ci wygodniej jeść. Poczekaj. O tak. No teraz możesz jeść. Smacznego. No, popiłam? No to fajnie. Myślę, że tyle nam wystarczy w zupełności. Teraz je ładnie umyję i podgotuję, bo ziemniaczki też będę zapiekała, ale w piekarniku. O. Przyniosłam jeszcze kilka marchewek i zrobię suróweczkę z marchewki i z jabłuszka. U mnie obiadku nie chcą jeść, jak nie ma surówki. U Was też tak jest? Zawsze macie do ziemniaczków suróweczkę? Czy wystarczą jakieś ogórki? Czy jakaś, nie wiem, gotowa suróweczka ze sklepu? Czy taka domowa musi być? Dajcie znać. Sama jestem ciekawa, jak to jest u Was. Marchewka ostrugana. Jeszcze teraz jabłuszka.
Nakarmimy teraz rybki, bo biedactwa dzisiaj dostały tylko rano troszeczkę. Tosiunia? Nie, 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 ja wiem, że ty to lubisz, ale ty tego dostać nie możesz. Rybkom damy, tak. Oj, rybki się teraz boją troszeczkę, bo my tu stoimy. Boją się podpłynąć i zjeść, wiesz, Tosiunia? Musimy odejść stąd. Na pewno są głodne. Jeszcze rzucę troszeczkę. Chciałam wam się jeszcze pochwalić moimi pięknymi kwiatuszkami o nazwie Dziwaczki. Cudne, prawda? Dla mnie one są wyjątkowe, ponieważ dostałam je od mojego zmarłego już szwagra. Ciężko o tym mówić, ale obiecał mi, że mi da nasiona i dotrzymał słowa. Oczywiście no, dał mi te nasiona przez moją siostrę, ale to są od niego te kwiaty właśnie. I taką ciekawostkę wam powiem, że te kwiatuszki posiałam, te nasiona posiałam pod koniec maja. Nie pod koniec maja, przepraszam. Na początku maja. Nawet nie byłam pewna, że one mi wzejdą. Ale jak widać wzeszły i są naprawdę bardzo ładne. I co ciekawe, w moje imieniny 21 czerwca one zaczęły przebijać. Po prostu to był taki znak, to był taki prezent właśnie od mojego szwagra. To jestem pewna na 100%, że to był właśnie prezent, niezwykły prezent od mojego nieżyjącego już szwagra. Tutaj jeszcze żółte. W tym roku zbiorę sobie nasionka. Pooddzielam, które są żółte, które fioletowe, które różowe. Dziwaczki mają coś takiego, że rosną kolorowe na jednym krzaku.
Tak wyczytałam. No i co jeszcze? <laughs> I dla mnie to było też zaskakujące, że one po prostu w ciągu dnia są pozamykane. Tak jak tu widzicie, tu praktycznie nie ma rozwiniętych kwiatuszków. Same pączki. A przyjdzie wieczór, noc i one są pootwierane. Otwierają się po prostu, jak jest ciemno. Po zachodzie słońca. Dlatego one są takie wyjątkowe. W przyszłym roku na pewno będę miała ich jeszcze więcej. I jeszcze co? I jeszcze mają taką zaletę, że gdy wszystko już przekwita, to wtedy one kwitną, bo dziwaczki kwitną nawet do połowy października. Nawet do końca chyba października. W zasadzie do takich pierwszych przymrozków. No więc zobaczymy. Na pewno nasiona pozbieram i posieję w przyszłym roku. Pstrągi już się pieką. Widzicie, w elektrycznym grillu. Włożyłam je w papier. Widzę, że już soczek puściły. Jeszcze niech się posmażą około 15 minut. Zobaczymy. Suróweczka już gotowa. Niedługo będziemy zajadać.